Serwus, alles Bier, liebe Freunde. Cześć przyjaciele w ten wojenny czas. Tylko że widzicie, jakie to jest ważne, swój heimat bronić. Tu mam koszulkę właśnie z mojego heimatu. Oni tam swój heimat bronią i niech bronią. My się zajmiemy dzisiaj trochę piwkiem, żeby nie było cały czas o wojnie. Więc zajmiemy się dobrym piwkiem. Bo po długiej przerwie wracamy do Bambergu, Oberfranken, kraina na, na górze Bawarii. Tam jest stolica, miasto stolica według mnie piwowarstwa światowego w ogóle, Bamberg. Tam głównie warzą wędzone piwa, jak wiecie, ale jest też taki browar, też nie, nie, nie taki mało znany, Keesmann, który warzy klasyczne piwa niewędzone. To jest mały browar restauracyjny w takim ładnym domu. Tam już ponad sto pięćdziesiąt lat już ten, ten, ta knajpa tam istnieje. Tam był kiedyś sklep mięsny. Ten właściciel sobie sto pięćdziesiąt lat temu postanowił swój browar zrobić. Tylko że browarów było kiedyś no, bardzo dużo, teraz już mniej jest tych browarów w Bambergu, kilkanaście tylko, plus tam jakieś nowofalowe browary. No i ten browarek sobie istnieje do dzisiaj, warzy tylko cztery piwa, trzy z nich wam przedstawię. Go czwartego mi się nie udało dostać, to jest taki Sternla lager, właściwie taki, no taki typowy lager, chyba wędzony z tego co wiem jest. A te, te właśnie klasyczne trzy, które wam dzisiaj przedstawię, no to nie są, nie są to wędzone piwa, nie? Jeden z niewielu browarów, no, który warzy, ale właśnie dlatego, że Bamberg jest znany z wędzonych piw, z Rauch, Rauchbierów, to ten browar postanowił po prostu robić to, te czyste klasyki w sposób no, taki wzorcowy, no, tak podają. Te piwa kiedyś dawno, dawno temu chyba piłem, ostatnio ich nie piłem. Sam jestem ciekawy. Mamy Pilsa, Helesa i Boka, jasnego Boka z tego co widzę. Helles Boka, no zobaczymy. Jak, sam browar już nawet strony nie ma internetowej specjalnej. Oni tam mają tylko chyba ten Gasthaus cały tam opisany, menu jest, ale jako tako nie ma, nie ma tam opisane dokładnie samego procesu warzenia, jakich składników używają. No, po, po smaku się domyślimy tylko, yy, jakie są to składniki, nie? Zaczniemy sobie od Pilsa, cztery sześć alkoholu, dwanaście zasypu, klasyka, etykiety, no jak na niemieckie piwowarstwo też niespecjalnie ładne. No mnie się nie podobają, no ale to nie jest istotne.
Zaczniemy sobie od pilsika. Powinien według mnie być jasny. Nie mam szkła z tego browaru. No już widzę, że jest bardzo ładny zasyp. Jeden słód oczywiście, jak najjaśniejszy. Przy dwunastce taki kolor świadczy, że no to jest ten najjaśniejszy z najjaśniejszych słodów, tam dwa trzy E B C ma. I on, i nie jest też stosowane długie, długie gotowanie, które ściemnia też. Pamiętajcie, że przy gotowaniu, przy chmieleniu, no, w procesie chmielenia, gotowania, im się to dłużej robi, tym generalnie piwo ciemnieje troszkę, nie? Nie dużo, ale no to wystarczyła widocznie no, godzinka i to, to było wszystko, nie? Piana jest piękna, duża, dużo białek jest, nie znika szybko, świadczy o tym do, do, o, o dobrych składnikach. Oczywiście składniki tam w takich browarach są wszystko wokół komina kupowane. Tutaj nie, nie ma na pewno słodów spoza Bawarii, chmieli spoza Bawarii i tak dalej. Wszystko tam jest wokół komina. No pierwszy niuch, no to są kwiaty, łąka. No łąka, czyli, no, czyli generalnie są Hersbruckery wszystkie. Mittelfrühy, przede wszystkim Hersbrucker, Mittelfrüh. Może Spalt, ale to też, nie, Spalt raczej nie. Na pewno nie ma Magnum ani tego typu chmieli. Mm, piękna goryczka. Jak może być piękna, no. Dobra goryczka. Jak na pilsa, no to strzelam, tu będzie trzydzieści I B U. dwadzieścia pięć do trzydziestu I B U. Chmiele głównie Hersbruckery, Mittelfrühy. Co wam jeszcze powiem, bardzo słodowe piwo. Te recepty, które oni mają, są ich autorskie. Oni je strasznie pilnują podobno. Tych receptów już tam od pokoleń są. Zabiliby was, jakbyście się dowiedzieli dokładnie, bo te receptury były po prostu przez pokolenia yy, dopracowywane. Nie, nie dziwię się, nie? Sobie teraz pomyślcie, piwowarzy domowi na przykład, nie? Warzycie dziesięć lat, a oni tam ważą sto pięćdziesiąt lat takiego samego pilsa, nie? <laughs> No jest różnica. Wiadomo, że składniki z czasem ewoluują, chmiele się trochę zmieniają, ale jak znam Niemcy i Bawarię, to się tam sztywno trzymają tych widełek w tej recepturze. Na pewno jest ten sam chmiel co sto lat temu. Te słody, no, słody się trochę też zmieniły, w tej chwili są bardziej wydajne, ale w smaku to na pewno jest to samo.
Bardzo dobry pils. No wzorcowy, powiem wam szczerze, faktycznie. Tak się chwalą tam, że no, w Bambergu gdzie, gdzie, a gdzie, to tam <laughs> wszystko wędzone jest. <laughs> Nawet bułki w sklepie są wędzone. To tu <clears throat> ten pils musi być klasycznym pilsem, nie? No i faktycznie jest. Jest idealnym pilsem po prostu. Jest lekko zamglony, leciutko. Nie piszę, czy to nie jest y, y, ten, no, pasteryzowany, ale wydaje mi się, że no chyba tak, bo to pół roku, rok ma ważności, to powinno to być pasteryzowane, chociaż jest taka lekka mgiełka, może i nie. Pamiętajcie, że są browary w Bawarii, które zamiast, tak jak u nas i w większości browarów się sepa, cip, cip, cipa się stosuje, czyli chemię. Są browary, gdzie, i to jest nie do wiary dla mnie, się używa po prostu pary wodnej do odkażania wszystkich rurek, zaworów, zbiorników i tak dalej. I, i jakoś to się hula, nie? To jest ciekawe i tej chemii tam po prostu nie ma. I tu ten browar też z tego, co chyba wiem, to stosuje, żadnej chemii tu nie ma. Przy, przy czyszczeniu oczywiście instalacji. Zobaczcie, mały browarek, ale już tyle lat ma, trzymie się i robi, no pilsa robi sto dziesięć na sto. Nie, no dawno takie dobre pilsa nie piłem. Ta słodowość, duża słodowość jest fajnie zrównoważona z goryczką i z kwiatowością. No, trzy takie składniki, ziołowość, kwiatowość, słodowość, goryczka, no idealnie są zbalansowane. Tak powinien każdy pils na świecie smakować. Mm. No rewelka. E, drugie sobie weźmiemy Helesa. Oj, przepraszam Was. Muszę wyłączyć telefon. Jakieś się dobijają. Drugie piwko Helesik. Co wam powiem o tym Helesie? On jest bardziej dofermentowany, chociaż według mnie to jest trochę dziwne, bo Helesy powinny być mniej odfermentowane od pilsów, a tutaj podałem, że jest mniej odfermentowany, znaczy bardziej odfermentowany. Czyli ma więcej alkoholu, ten ma dwanaście, cztery sześć alkoholu, a ten ma dwanaście Ballinga i cztery osiem alkoholu. Czyli no tak na chłopski rozum bardziej odfermentowany.
Sam jestem ciekawy tego Helesa z Bambergu, niewędzonego. Bo chyba nie piłem jeszcze Helesa wędzone, niewędzonego z Bambergu. No szkoda, że wypiłem tamtego, bo byśmy kolorystycznie po, po, porównali. Ale zobaczcie, jaki piękny kolor. Też jest niefiltrowany jednak. To piwo jest po dacie, no ale przy takich dobrych piwach to naprawdę data nie jest istotna. Piana jest taka sama, kolorystycznie jest to samo, czyli ten sam słód. Czyli jaka będzie różnica? Inaczej chmielone przede wszystkim i lekka różnica w zacieraniu. Na bank musi być lekka różnica w zacieraniu. No i drożdże też powinny być inne. Tu klasyczne, takie do pilsa, tu powinny być te trochę siarkowe. No, zobaczymy. No jest trochę żelaza w zapachu, czyli już jest dobrze. Znaczy no żelaza, no. W cudzysłowie żelazo, lekko takie. Czy już są inne chmiele, te tangery? No, to będzie inny chmiel. Ale miałem muzykę puścić. Puścimy sobie muzyczkę. Dosyć dobrą. No, czemu nie leci muzyka? Może tam coś mieli. No, goryczki tu nie ma dużej faktycznie. Piwo jest bardzo dobre też. Ale powiem wam, jak na Helesa nie jest, nie jest ten, nie jest takie mało chmielone. Nie wiem, czemu to nie gra coś tam. Ciulstwo. <clears throat> Kolorystycznie te piwa są bardzo podobne. Bardzo podobne. Nawet wam powiem, że inne chmiele się, różnią się chmielami te piwa i goryczką, ale taka wie, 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 reszta cechów, cech jest podobna, wam powiem. Bardzo podobne piwa. Jak wiecie, Helesy no nie powinno być więcej jak tam piętnaście I B U, Pilsy dwadzieścia pięć trzydzieści pięć, gdzieś w tych granicach.
No, jest duża różnica w goryczce. Ale reszta smaków poza le-, lekką żelazistością nie ma. Są bardzo bliskie siebie piwa, bardzo bliskie siebie. Zaryzykuję twierdzenie, że zacieranie jest takie samo, czyli temperatury przerwy, y, są prawie takie same. Bardzo dobre piwa, no wzorcowe. Helles też jest wzorcowy. Może nie ma takiej siarki, ale czuć ten Tettnanger. Rewelacyjne piwo. No Helles jeszcze, no Pils może, może równoważniłbym, tak sto dziesięć, sto, sto dziesięć, o, tak bym to powiedział. Bardzo dobre piwa, wzor-, wzorcowe w swojej klasie. No nie, rzeczywiście, żeby się utrzymać taki mały browar, no na takim ostrym rynku, no to trzeba naprawdę znać się na tym. Tam jest, e, trzech piwowarów w tym browarze, z tego co wiem. E, każdy chyba tam odpowiada za jedno piwo, mi się tak wydaje. Mm. No i tyle. Ostatni, to naj-, najsmaczniejszy i chyba taki najbardziej, e, te piwo najbardziej reprezentatywne. Oni się z tego co wiem tam najbardziej nim szczycą, tym bokiem, z tych jako Helles boków, no nie robią Dunkelboków, tylko, tylko tego Hellesa. sześć dziewięć alkoholu, siedemnaście balinga, czyli no znowu klasyka parametrowa. Parametry idealne, jak na boka jasnego. Zobaczcie, jaki jasny. siedemnaście balingów, no a kolor jest złoty. No zróbcie takie sami, sami takiego boka w takim kolorze. No ciężko to jest. Ciężko. Czyli nie, nie można długo gotować takiego piwa. Się nam to wszystko ściemni, nie? Co jak, naj, jak najbardziej jasny słód, jaki może być, się właśnie używa. Chociaż no, do boków też się karmeli powinno trochę użyć. Na pewno nie robi się boka na samym jednym słodzie, nie? Tylko tych powinno się tam dać karmelowego też. Bok nie powinien być chmielony, jasny. Oczywiście, znaczy no nie powinien być chmielony dużo. Ten też może być najwyżej kilkanaście, dwadzieścia może góra ibu. No w zapachu tu nam poza słodem nic tam nie, tu nam nie wnosi bok. Boki nie, nie pachną raczej chmielowo, ani jakoś specjalnie, jasne. Rzadko który, może majboki tak lekko bardziej pachną kwiatowo, ale taki klasyczny bok nie, nie powinien aż tak pachnieć, nie? Jakimiś cudami.
Najważniejszy w boku jest smak. No, słodowość, słodkość duża. Goryczka zakryta. Alkoholu nie czuć, aczkolwiek jest taka, no fest słodowość, taka, taka mocna słodowość, no. Bo to jest zasyp cholernie, siedemnaście, no to jest dużo. Jest kwiecistość na pewno w smaku jednak. Czy Hersbruckery, tutaj są Hersbrucker Mittelfrüh na bank. Na sto procent jest ten chmiel użyty. Niedużej ilości, tam kilkanaście ibu. Na koniec gotowania się wrzuca. Na Whirlpoola można też wrzucić, ale też by bardziej taki zapach dał. A tu raczej tak nie masz takiego zapachu mocnego aromatu. Czyli tu się wykorzystuje raczej goryczkowe, smakowe rzeczy niż, niż te lotne frakcje. Bardzo dobre piwo. Widzicie, mały browar, proste piwa. Znowu się potwierdza, że trzeba warzyć przez kilka, kilkanaście pokoleń coś, żeby to miało jakąś tradycję i wartość. To jest bardzo dzisiaj, no, na wagę złota wam powiem. Dlatego ja cenię w ogóle tam. Główna, główna właśnie cecha tych piw dla mnie jest to, że przez pokolenia te piwa są w niezmiennej praktycznie formie. Warzone są od pokoleń, są bardzo dobre, są wyznaczniki piw w ogóle. Wszystkie inne piwa na świecie dopiero później powstały, pamiętajcie. No nie liczę tam jakichś historycznych piw, tam z Danzigu czy z Breslau, ale to, to, to są wszystko piwa, no Bawaria, no w tej chwili to jest numer jeden dla mnie na świecie i nie wiem, czy to się kiedyś zmieni. Musieliby zburzyć tysiąc browarów Bawarii całkowicie, zrównać z ziemią, no to wtedy bym, nie wiem, powiedział, no trudno, nie ma już bawarskiego piwa, nie, ale póki ja żyję, póki Bawaria żyje, no to nie zmienię zdania. Nigdy nie zmienię już zdania, że, że, że Bawaria robi złe piwa. Jeżeli ktoś twierdzi, że to są nudne piwa, że, że nijakie, no to naprawdę nie zna tych piw, nie? Bo jest tyle gatunków przecież w samej Bawarii piw, już nie mówię o całych Niemcach, mnie specjalnie tam się lubuję w niemieckich browarach generalnie. Chociaż też je cenię, no Düsseldorf kocham przecież, nie? No, północne Niemcy też jest kilka browarów, które cenię. No może Berlin to tak mniej cenię, tam są takie piwa już wymyśla, powymyślane, nie? Ale Bawaria to jest takie strasz. No i Austria jeszcze, nie? To tam wam mówiłem ostatnio, że tam też jest y, Kilkanaście, kilkadziesiąt browarów wartych, yy, tradycyjnych, wartych wspomnienia. Wam kiedyś się przedstawię na bank. No jeszcze nie mam do nich dostępu, ale będę miał, staram się, bo kiedyś piłem austriackie boki, no i rewelka były, nie? Dobra, jak widzicie, nie ma się co. Yy, dany browar, zobaczcie, jeszcze wam co jedno chciałem powiedzieć. Tego, to, to nie jest takie częste, chociaż no w Bawarii to jest częste, ale w, w europejskim piwowarstwie kraftowym to już nie mówię, ale takim rzemieślniczym, że te piwa, no, yy, jeżeli powstanie jakiś browar na przykład, nieważne czy to jest w Polsce, czy w Ukrainie, czy, czy w Niemcach nawet, i zaczyna, no, czy, czy w Düsseldorfie, i zaczynają warzyć klasyki, to zobaczcie, że nie, nie pamiętam, żeby one trafiły od razu w taki wzorzec, tak jak mają być te piwa. Nie da się po prostu bez przekazywania tej wiedzy z pokolenia na pokolenie, tych receptur, dopracowywanie. No, wyobraźcie sobie, nie wiem, trzysta warek, no może przesadziłem, ale no sto warek na przykład rocznie z kilku piw, no i, i że one nie są zmieniane, nie są dopracowywane. I one są już po roku, po dwóch, zobaczcie, po dziesięciu, po stu latach, to już jest taki poziom, no tam już no, igły się nie wsadzi do tej receptury. No a w takim jak w nowych browarach, no to i piwowarzy się zmieniają często, i, i, no i koniunktura jest na style różna, no klasyki na przykład w Polsce w ogóle klasyka się ma w dupie, no teraz dopiero zaczęły browary jakieś helesy robić, zwykłe koźlaki, prawdziwe pilsy na, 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 na szyszce czy, czy, czy na dobrych chmielach, no ale to, to jest, to jeszcze jest daleko, nie? Wszyscy się zachwycywali tymi kompotami rabarbarowymi, z jakimś laktozą, z dupą, no do mycia opon to się nadają te piwa, nie? Te funky fluid jakiś tam, no to, to jest wszystko, nie wiem do czego to są, to, to nie jest do picia, nie? Prawdziwe piwa, no to, to muszą mieć naprawdę tradycyjny smak, tradycyjne składniki, żadnych udziwnień. Jak tam już są udziwnienia, no inny chmiel, no tak wam prezentowałem oczywiście klasykę, która ma troszeczkę zmienione tam składniki, zmienione, zmienione jakieś tam parametry, ale to jest wszystko w, w guście się mieści, nie? To nie jest coś, co jest wywrócone do góry nogami, no. To, to nie jest, nie, nie mówimy tutaj o, ja nie mam tutaj wam bloga o piwach punkowych, które przewracają <laughs> piwowarstwo do góry nogami, bo tego nie lubię. Mogę się napić tam jakiegoś kompotu raz na rok, ale to mi wystarczy, nie? A na co dzień no, piję piwa, które mają wartość jakąś.
Które coś prezentują. Podobnie jak winiarze też, nie? Winiarze też mają tam swoje szczepy, od lat je tam kultywują te piwa, a już nie mówię o whisky, o, to już jest w ogóle. Widzę właśnie, że, że Darek z Zabrza teraz się za whisky wziął na blogu, bardzo dobrze, popieram to, też kocham whisky. No jakbym był bardziej majętnym człowiekiem, no to bym wam przedstawiał whisky, bo je kocham. Wiem, że to są, ale to są już naprawdę drogie rzeczy. Nie dam, no, tysiąc złotych za butelkę, czy pięć tysięcy za butelkę. No, drogie sprawy, nie? Piwo jest na takim moim poziomie bardziej finansowym. Whisky to już jest taki, no, gór, gór, góra. A, a whisky za sto złotych no nie będę testował, bo to też tak jak, jak Tyskie czy Harnaś, no to te whisky za sto złotych jest tyle warte, nie? Zero kultury, zero jakiejś tam tradycji, zero smaku. Dobra, wracając do piwa. Polecam wam ten browarek. Jego gdzieś znajdziecie, nie wiem, czy jest w Polsce, czy nie. Chyba był, mi się wydaje. Ale mogę się mylić, no nieistotne to jest. Jak będziecie widzieć gdzieś ten browar, polecam wam go spokojnie. Jeszcze jest te czwarte piwo, co wam mówiłem, z Ternkla. Taki ciemniejszy lagerek, mocniejszy. On jest też no, dostępny na terenie browaru. Mi się nie udało go kupić, ale wszystkie przypuszczam, że też jest dobry. Zobaczcie, no praktycznie jasne piwa. Trzy style, bardzo podobne kolorystycznie, a całkiem, a różnice są, nie? Trzymajcie się zdrowo, niedługo nowy odcinek. E, zdradzę wam, że miał być inny browar, miał być Baumburg, ale czekam na szkiełko od Roberta, więc zajmiemy się ciekawym browarem Leikemem. Mam tam też parę piw na dwa, trzy odcinki. Przedstawię wam, no z, z Keesmanna, no to wiadomo, że to jest jeden odcinek ostatni, pierwszy i ostatni. Chyba że no, zdobędę te czwarte piwo, no to kiedyś tam wam jakiś zrobię postscriptum. A tak to się zajmiemy następne odcinki tym Leikemem, właśnie browarem. Tam jest nawet Steinbier taki, no, czy piwa, no takie już też ciekawsze. Czyli tak, pilsik sto dziesięć na sto, Helesik. Mm, teraz wychodzi ta siareczka, mm, piękny. Nie no, sto dziesięć na sto. Helles Bock.
Nic nie, nie mam nic do powiedzenia, no. Wzorzec Hellesbocka. Tylko tyle wam powiem, wzorzec. No nie mam, tu nie ma wad. Tak powinien smakować Hellesbock. Ten kolor jest przezajebisty jak na taką moc. siedemnaście zasypu. Jest mocno odfermentowany, siedem alkoholu prawie. A kolor ma, kurde, no <laughs> lagera, nie? Zobaczcie, jak to jest. A jeszcze są słody tutaj karmelowe dodane. Tak jest ten kolor podbity do góry, nie? Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka. Piwa dzisiaj bardzo dobre. Kurde, ostatnio mam same dobre piwa, no. Cześć, trzymajcie się.